To koniec. Dzisiaj rozprawimy się z ostatnim odcinkiem naszego trekkingu przez Tuszetię i Chewsuretię. Muzyczka. Ostatni nocleg spędziliśmy w Szatili, dwa poprzednie pod namiotami, więc dosyć trudno było wyrwać się z wygodnego łóżka. Natomiast dosyć sprawnie musieliśmy spakować nasze rzeczy, bo już z samego rana ruszaliśmy do Rożki. Nie chodzi mi o żadne dorożki, czyli o te wozy, które ciągną konie, a o miejscowość o nazwie Rożka. To tam mieliśmy zacząć kolejny etap naszego trekkingu, by przez przełęcz Chaukhi dostać się do Doliny Juty. No i żeby się tam dostać, musieliśmy wsiąść w samochody i busy. Z racji tego, że byłem tam na trekkingu z agencją Mountain Freaks, to nie musieliśmy się o to martwić. No i ruszyliśmy w dosyć ciekawą drogę, może już nie tak ekstremalną, jak ta z pierwszego odcinka, gdy wspinaliśmy się na przełęcz Abano. Natomiast trasa jest widokowa, dosyć kręta, wspina się na wysokość mniej więcej dwa tysiące siedemset metrów na przełęcz o nazwie, bo nie mam pojęcia jak to wypowiedzieć. No i sama podróż była naprawdę ciekawym przeżyciem.
You were always smarter. I was the one to tag along. I remember how it started. To realize we're miles apart. Strange motions, like a shift in the flow. A change coming, it's inevitable. In a paradise, we can work it out. I see the hard times fading, and the sunrise, we can flee the night. Flee the night, flee the night. In the paradise, we can work it.
Rożka przywitała nas dosyć sporym zachmurzeniem. Szlak rozpoczynał się raczej tak niepozornie. Gdzieś w tym całym zachmurzeniu skrywał się masyw Chaukhi, zwany też przez niektórych gruzińskimi Dolomitami, ponoć majestatyczny, bardzo wyniosły, ale nie mogliśmy tego początkowo przynajmniej sprawdzić na własne oczy, bo schował się gdzieś za chmurami. Maszerowało się bardzo przyjemnie, a jak się wkrótce okazało, już na początku naszej wędrówki czekała nas niespodzianka.
Wish I, wish I, wish I could keep you a little bit longer, could make us feel a little bit stronger.
Oh, oh, wish I, wish I, wish I didn't have to go and close the door. Yeah. Imagine you without me shakes me to the core, yeah. And you find another beautiful flower, and I go ahead and compare myself to her. But I'm not no other, so why even bother? We can't go back to what we were. Goodbye, my love.
Ta niespodzianka, o której wspomniałem, to trzy bardzo charakterystyczne jeziorka o nazwie, też nie pokuszę się o wypowiedzenie tej nazwy, tak się nazywają. Jest ich trzy. Nazwy pochodzą od kolorów wody. Białe dobrze widać z podejścia na przełęcz. Zielone nie wyróżnia się niczym specjalnym, natomiast niebieskie jezioro jest tym, które robi chyba największe wrażenie. Faktycznie woda ma niesamowity kolor. Kiedy jest pogodnie, pewnie ten błękit nieba, który odbija się w tafli wody, potęguje to wrażenie. Tutaj zrobiliśmy sobie też krótką przerwę. Było no naprawdę przyjemnie. Może brakowało trochę widoków, bo wszystko tonęło w chmurach, ale nie wydaje mi się, żebyśmy jakoś specjalnie na to narzekali. Miło spędziliśmy czas nad tym jeziorem, no ale wkrótce zebraliśmy się do dalszej drogi, zwłaszcza że czekało nas wreszcie podejście na przełęcz i jak się później okazało, wcale nie było takie bezproblemowe.
Szlak na przełęcz Chaukhi był męczący. Może nie tyle kondycyjnie, no bo wszyscy wiedzieliśmy, że skoro będziemy w górach, to musimy podchodzić do góry. Natomiast prowadził takim dosyć niewdzięcznym terenem, po zielonym zboczu, które z daleka może wygląda atrakcyjnie, natomiast trafiliśmy na taki okres, że cała ścieżka tonęła w błocie i to podchodzenie wcale nie było takie znowu beztroskie. Dopiero wyżej, kiedy wkroczyliśmy w taki piarżysty teren, zrobiło się całkiem wygodnie. No i znaleźliśmy się wkrótce na przełęczy. Przełęcz jest w zasadzie taką szeroką niecką, otoczoną różnymi formacjami z wielu stron. No, świetnie nadawało się to miejsce na przerwę. Było nieco osłonięte od wiatru, a podchodząc tylko kawałeczek dalej w stronę okolicznych wzniesień, no, można było podziwiać ciekawe widoki, bo okazało się, że po drugiej stronie grani coś wreszcie widać, że te chmury nieco zaczęły się rozstępywać. Ponoć przy dobrej pogodzie widać też Kazbek, czyli pięciotysięcznik wznoszący się nad Stepancmindą, gdzie swoją drogą zmierzaliśmy później. No ale nam nie udało się go zaobserwować. Kiedy tak odpoczywaliśmy, zauważyliśmy, że warunki faktycznie się poprawiają, co było dosyć optymistycznym prognostykiem na dalszą część marszu. Miał to być ostatni odcinek nie tylko tego etapu, ale całego trekkingu. No i do pokonania została nam już tylko malownicza Dolina Juty.
So casually keep diving into concrete. So bittersweet, huh? Keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me? Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard to keep the heat when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the low, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark, and maybe just a better kind of bitter, bitter. Lose gravity, I'm swimming in the quicksand. Up to my knees, keep losing sleep, I'm
To był długi dzień, w dolinie złapał nas zachód słońca, na co specjalnie nie narzekałem, bo dzięki temu mogliśmy podziwiać świetne widoki. Wreszcie pokazał się masyw Chaukhi. Może nie w całej swojej krasie, bo ciągle gdzieś tam wstydliwie chował się za chmurami, ale mimo wszystko całe to otoczenie komponowało się naprawdę fajnie. W taki też sposób ukończyliśmy cały trekking.
Z Omalo przez Szatili właśnie do Juty. Ponad sto kilometrów marszu przez dwie piękne gruzińskie krainy, Tuszetię i Chewsuretię. Odniosłem też takie wrażenie, jeszcze teraz nawet montując ten materiał, że każdy ten odcinek wyróżniał się czymś ciekawym. Te widoki nie były takie jednolite, więc to na pewno też robiło wrażenie. No i nie powiem, mieliśmy naprawdę sporą satysfakcję, że udało nam się ten trekking pokonać. W dodatku przez, no w zasadzie przez cały ten okres mieliśmy świetną pogodę, nie mieliśmy na co narzekać. Wieczór spędziliśmy też w bardzo przyjemnej atmosferze. Udaliśmy się na tradycyjną gruzińską kolację, zwaną suprą. Pojawiło się pyszne jedzenie, cała góra jedzenia w zasadzie, wino, czacza, no i przygrywał nam najprawdziwszy gruziński zespół. Dlatego ze sporym sentymentem wspominam tę wycieczkę. Mam nadzieję, że Wam te odcinki również przypadły do gustu. Zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia.